Dzień dobry w Info Dnia, Piotr Zboiński. Proszę Państwa, dzisiaj jest siedemdziesiąty drugi dzień roku. Do zakończenia zostało jeszcze dwieście dziewięćdziesiąt trzy dni. Witam w Info Dnia jeszcze raz, a w dzisiejszym wydaniu następujące informacje. Niecały miesiąc do wyborów samorządowych. Kujawsko-Pomorski Bibliotekarz Roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Informacje na temat jarmarku wielkanocnego, wiadomości z ratusza, nabór na stanowisko pedagoga specjalnego oraz nauczyciela wychowania przedszkolnego, remont torowiska na moście pomorskim i zmiany komunikacji miejskiej w Bydgoszczy. Sport, oczywiście na koniec, jak zawsze, pogoda. Niecały miesiąc do wyborów samorządowych. Do otwarcia lokali wyborczych pozostały dwadzieścia cztery dni. Wybory samorządowe odbędą się siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Mieszkańcy będą mogli oddawać głosy w godzinach od godziny siódmej do dwudziestej pierwszej. Pozostało na to niewiele czasu, dlatego zachęcamy wszystkich uprawnionych do głosowania, aby upewnili się, że posiadają ważne dokumenty tożsamości, są zaznajomieni z kandydatami, y, którzy reprezentują poszczególne okręgi wyborcze. Udział w wyborach samorządowych to nie tylko prawo każdego z obywatela, ale także nasz obywatelski obowiązek. Każdy głos ma znaczenie w demokratycznym procesie wyborczym. Dlatego nie przegapcie Państwo okazji, żeby mieć realny wpływ na decyzje dotyczącego naszego miasta. Kujawsko-Pomorski Bibliotekarz Roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Paweł Marchel, pracownik Biblioteki Publicznej w Solcu Kujawskim, został wyróżniony tytułem Kujawsko-Pomorskiego Bibliotekarza Roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jego zaangażowanie w pracę z różnymi grupami wiekowymi i społecznymi oraz głęboka wiedza fachowa zyskały uznanie kapituły konkursu. Wśród osiągnięć Pawła, które przyczyniły się do zdobycia tego prestiżowego tytułu, znalazło się przeprowadzenie dziewięćdziesięciu pięciu zajęć w rodzimej bibliotece, współpraca przy organizacji sześciu zajęć z innymi bibliotekami w województwie kujawsko-pomorskim, realizacja siedemnastu wykładów dla Uniwersytetu, Uniwersytetu Trzeciego Wieku, przepraszam, przy Wyższej Szkole Gospodarki, aktywny udział w siedmiu inicjatywach wolontariatu sportowego, dwa wystąpienia na konferencjach, prowadzenie siedemnastu szkoleń dla bibliotekarzy oraz publikacja osiemdziesięciu pięciu artykułów specjalistycznych w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim.
Serdecznie gratulujemy Pawłowi i życzymy dalszych sukcesów w jego karierze. Jesteśmy dumni, również jako telewizja, że to właśnie nasz mieszkaniec reprezentuje nasze województwo w tym prestiżowym konkursie. Zapraszamy do Biblioteki Publicznej w Solcu Kujawskim, gdzie możecie się Państwo osobiście z Pawłem spotkać i pogratulować bardzo fajnego wyróżnienia. Jarmark Wielkanocny. Już tą sobotę, dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, mieszkańcy Solca Kujawskiego i okolic będą mieli okazję doświadczyć świątecznej atmosfery na Jarmarku Wielkanocnym. Impreza rozpocznie się o godzinie czternastej i potrwa do godziny dziewiętnastej na placu Jana Pawła drugiego. Organizatorzy przygotowali kiermasz wyrobów świątecznych, a także liczne atrakcje dla dzieci, w tym gry, zabawy i warsztaty. Przewidziano również występy artystyczne. To jest dla nas, czyli dla mieszkańców Solca, idealna okazja, żeby zanurzyć się w tym przeświątecznym nastroju i znaleźć wyjątkowe produkty świąteczne.
Na Jarmarku Wielkanocnym zobaczymy dużo występów artystycznych dzieci z soleckich przedszkoli. Będziemy mogli zobaczyć występ zespołu Free One, zespołu New Voices wraz z dziećmi ze szkoły podstawowej numer jeden. Wykonają oni piosenki z Akademii Pana Kleksa. O osiemnastej zapraszamy na koncert bardzo zdolnej dziewczyny z Bydgoszczy, Marceliny Bociek. Prócz tego przewidziane są również animacje dla dzieci, no i oczywiście gość specjalny, Zając Wielkanocny.
Wiadomości z ratusza. Urząd Miejski informuje mieszkańców Przyłubia, że w dniu dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nastąpi planowane wyłączenie zasilania dla nieruchomości o numerach czterdzieści trzy i czterdzieści cztery. Przerwa w dostawie prądu zaplanowana jest w godzinach od dziewiątej do godziny dwunastej. Nabór na stanowisko pedagoga specjalnego oraz nauczyciela wychowania przedszkolnego. Dyrekcja Przedszkola Publicznego numer jeden w Solcu Kujawskim Promyczek ogłasza nabór na stanowisko pedagoga specjalnego oraz nauczyciela wychowania przedszkolnego. Kandydaci zainteresowani ofertą pracy powinni przedłożyć swoje C V wraz z klauzulą zgody na przetwarzanie danych osobowych. Dokumenty aplikacyjne należy składać osobiście w siedzibie dyrekcji przedszkola znajdującej się przy ulicy Tartacznej dziesięć w Solcu Kujawskim. Remont torowiska na Moście Pomorskim i zmiany w komunikacji miejskiej w Bydgoszczy. Zarząd Dróg Miejskich i Komunikacji Publicznej informuje o obecnie trwających pracach remontowych torowiska na Moście Pomorskim. W związku z tym kursowanie tramwajów przez most zostanie wznowione od soboty szesnastego marca.
Zarząd Dróg również ogłasza, że szesnastego marca wejdą w życie zmiany w komunikacji miejskiej mające na celu optymalizację przepływu ruchu i redukcję zatłoczenia w godzinach szczytu. Szczególnie w rejonie ronda Jagiellonów. Zmiany dotkną przede wszystkim kierunków do Fordonu oraz do gminy Górny Taras. Poza tym w wyniku zakończenia części prac wodociągowych na wybranych ulicach autobusy będą mogły powrócić do regularnych tras. Mieszkańcy mogą śledzić aktualne informacje dotyczące zmian komunikacji miejskiej na stronie internetowej Zarządu Dróg Miejskich oraz w mediach społecznościowych. Sport oczywiście przed pogodą. Proszę Państwa, w minioną niedzielę zawodnicy, zawodnicy M L K S Solec Kujawski mieli okazję rywalizować na hali sportowej OSIR, biorąc udział w krajowym turnieju badmintona. Impreza została zorganizowana przez Kujawsko-Pomorski Okręgowy Związek Badmintona i była pierwszym turniejem rangi krajowej dla najmłodszych talentów z M L K S. I oczywiście na koniec pogoda. Prognoza pogody dla Solca Kujawskiego na jutro przewiduje maksymalną temperaturę do około trzynastu stopni Celsjusza. Oczekuje się przewagi chmur na niebie i wiatru południowego oraz południowo-zachodniego z prędkością od dziesięciu do piętnastu kilometrów na godzinę. Wilgotność powietrza ma osiągnąć poziom siedemdziesięciu dwóch procent, czyli trochę mniejszą niż w dniu dzisiejszym. Słońce wzejdzie o godzinie szóstej trzy, a zajdzie o siedemnastej pięćdziesiąt. Dziękuję Państwu bardzo za dzisiejsze spotkanie. Piotr Zboiński, do zobaczenia.